Coface od ponad ćwierć wieku spotyka się z przedsiębiorcami na całym świecie, głównie po to, żeby rozmawiać o bieżącej sytuacji, o trendach, o tym, czego możemy oczekiwać, jakie są wyzwania, żeby porozmawiać o tym, jakie są wyzwania, ale również po to, żeby zbudować platformę pomiędzy przedsiębiorcami do tego, żeby wymienić się swoimi doświadczeniami. W Polsce jest to 18. rocznica, jest to 18. nasza konferencja, którą realizujemy, więc w zasadzie w historii nowoczesnej ekonomii w Polsce jesteśmy od samego początku. Ostatnie 5 lat to lata trudne. Ostatnie dwie konferencje miały charakter wirtualny. Teraz po raz pierwszy od 4 lat jesteśmy z powrotem fizycznie z przedsiębiorcami i operujemy w dosyć ciekawym otoczeniu. Z jednej strony zagrożenia geopolityczne, które cały czas są za naszą wschodnią granicą. Z drugiej strony rok wyborczy, nie da się uniknąć pewnej koneksji gospodarki oraz uwarunkowań politycznych. Z trzeciej strony chyba dość trudny okres przed Europą ekonomicznie. Jesteśmy przed dużą transformacją energetyczną, również w Polsce, która będzie kosztowała podatników bardzo dużo, natomiast jest kluczowa dla długoterminowego planu rozwoju gospodarczego w Unii Europejskiej. Jesteśmy również na etapie dość dużych turbulencji w ekonomii niemieckiej, jak wiemy, które odbijają się dość mocno również na polskiej gospodarce. Także jest to ciekawy moment, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę bardzo istotne wzrosty notowane przez firmy w ostatnich 2-3 latach. Jest to rok korekty. 2023 rok jest na pewno rokiem korekty. My to widzimy w naszych danych, które publikujemy, szczególnie danych dotyczących upadłości. Widać, że ta korekta nastąpiła z początkiem tego roku. Także nasza konferencja, nasz pomysł na tą konferencję to przede wszystkim ocena bieżącej sytuacji i taka głębsza analiza tego, co może nastąpić. To, co jest też ważne w naszej konferencji i w naszym pomyśle na tą konferencję, to aby uniknąć również repetytywnych i powtarzalnych tematów. Dlatego w tym roku również skupimy się na cyberbezpieczeństwie, które w tym otoczeniu, tak jak powiedziałem wcześniej, dość specyficznym, geopolitycznym jest bardzo ważne. Natomiast będziemy również rozmawiać o ogólnych trendach międzynarodowych, szczególnie w takim kontekście słabości azjatyckiej ekonomii. Jak wszyscy wiemy, Chiny są w dość ciekawym momencie swojej historii, z dość dużą bańką budowlaną, na rynku budowlanym. Nie wiemy, jak ta bańka wpłynie na długoterminowy rozwój chińskiego rynku, który był głównym konsumentem wielu produktów na świecie, chociażby takich jak produkty stalowe, gdzie Europa była dość dużym producentem międzynarodowym. Także to miało wpływ zarówno na koniunkturę na rynkach europejskich, ma duży wpływ w moim przekonaniu, na długoterminową politykę poszczególnych przedsiębiorstw w kontekście inwestycji. Także taki moment, w którym uważam, platforma do dyskusji między przedsiębiorstwami jest istotna. My musimy tworzyć takie miejsca, gdzie przedsiębiorcy ze sobą porozmawiają, gdzie będą mogli też czasami dopytać, jakie mamy opinie, jaką opinię mają nasi ekonomiści, jaką opinię mają specjaliści z poszczególnych sektorów, tak aby móc tą dyskusję przenieść na płaszczyznę swoich firm.